Wschody słońca zawsze są magiczne, szczególnie jak mamy na niebie chmury piętra średniego, tak jak w tym przypadku na zdjęciu pani Bożeny Laskowskiej. Wschód słońca w Chrobrowie w województwie lubuskim, 31 stycznia 2023 roku. Piękne zdjęcie, a my teraz wracamy do sytuacji pogodowej na najbliższą noc, bo będzie się działo. Dużo będzie się działo. Nad Polską mamy już front atmosferyczny związany z niżem Olek, który przemieszcza się w kierunku Morza Bałtyckiego. Na zdjęciu radarowym, które w tym momencie widzimy, strzałkami zaznaczyłem strefy, w których mamy konwekcyjne opady deszczu. Tam już formują się liniowe formacje burzowe. Jedna z nich będzie przemieszczała się w kierunku województwa zachodniopomorskiego i lubuskiego. Na radarze wyładowań Blitzortung widzimy już burzę w formacji liniowej. Zaznaczyłem liniami oraz strzałkami kierunek przemieszczania się tych burz i miejsca, gdzie one pojawią się w Polsce zachodniej. Uwzględniliśmy to w kolejnych naszych mapach pogodowych. Sprawcą całego zamieszania jest wielocentryczny niż Olek, który w dniu jutrzejszym będzie znajdował się nad Litwą, Łotwą. Tam też widzimy front okluzji, który jeszcze w tym momencie jest oddzielony. Mamy tam widoczny front ciepły oraz front chłodny, ale to się niedługo zmieni. Natomiast już nad Hiszpanią i nad zachodnią Francją widzimy dominację wyży, ale na nie musimy jeszcze chwilę poczekać. Tej nocy nad Polską bardzo niskie ciśnienie, szczególnie w Polsce północno-wschodniej. Tam ciśnienie spadnie do 998 hektopaskali, w centrum około 1003 hektopaskali, natomiast najwyższe ciśnienie na południowym zachodzie Polski 1011 bądź 1012 hektopaskali. Wszystkie trzy główne modele numeryczne, na których się dzisiaj opieramy, prognozują bardzo podobnie. Przejście pierwszej głównej strefy opadowej, która na początku charakteryzowała się opadami deszczu, deszczu ze śniegiem oraz śniegu. Im dalej ona będzie przemieszczać się na wschód, tym opady bardziej będą kierowały się w kierunku opadów śniegu, śniegu mokrego, śniegu oblepiającego. Natomiast za tą strefą opadową przemieszczać się będą opady deszczu oraz opady pochodzenia konwekcyjnego wraz z tymi burzami, które zaznaczą się właśnie w Polsce północno-zachodniej oraz przede wszystkim zachodniej. To widzieliśmy teraz model GFS, wcześniej model ECMWF, a teraz Icon EU. Wszystkie modele widzą podobnie. Na wschodzie opady mokrego śniegu, szczególnie nad ranem, tam trzeba bardzo uważać. Na zachodzie opady lokalnie deszczu ze śniegiem oraz przede wszystkim deszczu.
No i wiatr. W przypadku wiatru najsilniej będzie wiało na wybrzeżu, na Bałtyku oraz na północnym zachodzie Polski. Tam trzeba wziąć pod uwagę występowanie tych burz i formacji liniowych, podczas których porywy wiatru mogą osiągać 70 do 80 km na godzinę. Na wybrzeżu nawet do 90 km na godzinę. Wcześniej widzieliśmy model ECMWF, teraz Icon EU. On prognozuje troszkę słabiej na lądzie, ale mocniej nad Bałtykiem. Tam do 100 km na godzinę może powiać. Model GFS pokazuje raczej nad całą Polską silniejszy wiatr do 60 km na godzinę. Najsilniej na północnym zachodzie do 70-80 km na godzinę, 90 km nad samym Bałtykiem. Przedstawiamy zatem naszą prognozę. Przed północą na północnym zachodzie oraz zachodzie Polski mamy zagrożenie przed burzami. Nie powinny one być silne, ale będą nieść ze sobą silniejszy wiatr. Tam będą raczej występowały opady deszczu, lokalnie krupy śnieżnej. Dalej na wschód mamy opady deszczu, a jeszcze dalej na wschód, czyli ściana wschodnia Polski, opady deszczu ze śniegiem. Po północy strefa burz nadal będzie na zachodzie. Tam te szanse na burze będą najwyższe, aczkolwiek rozszerzyliśmy tą strefę nawet na linię Gdańsk, Łódź, Katowice. Jak będzie, zobaczymy, ale warto na to zwrócić uwagę. Będą występowały tam już przejaśnienia, lokalnie konwekcyjne opady deszczu, deszczu ze śniegiem bądź krupy śnieżnej i właśnie wyładowanie atmosferyczne. Strefa głównych opadów deszczu ze śniegiem oraz mokrego śniegu będzie występować na wschodzie Polski. Raz jeszcze wróćmy do wiatru, tym razem jest to mapa Swiss i tutaj widzimy porywy wiatru w ciągu wybranych 6 godzin. Jak możemy sobie zauważyć na zachodzie Polski, ale też bardziej bliżej centrum, czyli Wielkopolska, Kujawsko-Pomorskie, mamy linie ciemniejsze. Oznacza to, że tam ten wiatr będzie prognozowany i on będzie związany z komórkami konwekcyjnymi, które przemieszczają się z północnego zachodu na południowy wschód Polski. Sprawdźmy jeszcze temperaturę, a temperatura prawie w całym kraju dodatnia. W nocy jeszcze mróz w górach oraz na krańcach wschodnich. Natomiast od rana już praktycznie w całej Polsce temperatury powyżej zera. Zimno jedynie w Zakopanem, jedynie w górach, w wyższych partiach gór.
Mimo takich temperatur, temperatury odczuwalne nadal poniżej zera, od minus 2 do minus 5 stopni Celsjusza, jedynie w Szczecinie temperatura odczuwalna to 1 stopni. Najzimniejsze powietrze będziemy odczuwać w Suwałkach minus 7 stopni. W związku z powyższymi informacjami w całym kraju bardzo niekorzystne warunki meteorologiczne. Niestety, niestety meteoropaci i meteopaci będą się czuć źle. Pozdrawiam.